Chodziłam do pewnego luksusowego salonu w centrum od pół roku. Skórzane fotele, świece waniliowe, ceny jak z kosmosu. A manikiurzystka Renata zachowywała się, jakby robiła mi łaskę, że w ogóle mnie obsługuje. Wzdychała, przewracała oczami, wciskała najdroższe usługi. Ale apogeum przyszło przy ostatniej wizycie. Poprosiłam o zwykłego Frencha na rodzinne przyjęcie. Renata złapała mnie za dłonie, spojrzała na nie jak na brudne narzędzia i głośno rzuciła. Kochana, z takimi chłopskimi rękami? Nawet najlepszy manikir ci nie pomoże. Najpierw krem, później paznokcie. W salonie zapadła cisza. Recepcjonistka zakryła usta, klientka obok spojrzała na mnie ze współczuciem. Zapłaciłam chore 200 złotych i wyszłam. W samochodzie ryczałam 20 minut. Pracuję w sklepie budowlanym. Moje ręce nie są miękkie jak u pianistek, ale chłopskie? To bolało. 3 tygodnie później scrolluję Instagram, a tam Renata, wielki pierścionek, sesja narzeczeńska, ślub za 2 miesiące. W komentarzach same zachwyty. Zauważyłam coś ciekawego. Jej świadkowa pyta o terminy na paznokcie dla całej ekipy. A ślub? W tym samym ośrodku, w którym pracuje moja ciotka jako koordynatorka. Zadzwoniłam do ciotki niby przypadkiem, pytając, co tam nowego. A ona od razu: o Jezu, mamy ślub jakiejś manikiurzystki, koszmarna baba, wszyscy dostawcy uciekają. I wtedy ułożył mi się plan. Mam koleżankę, Monikę, świeżo po szkole kosmetycznej. Jest świetna, a ja kiedyś pomogłam jej przeprowadzić się. Zadzwoniłam i mówię: chcesz zrobić makijaże na ślub? Pewnej bardzo niemiłej osoby? Była zachwycona. Monika zgłosiła się jako makijażystka. Portfolio miała świetne, dostała robotę od razu. Dzień przed ślubem pisała mi, że Renata jest okropna. Wrzeszczy na florystkę, poucza fotografa, poprawia wszystko 100 razy. Najlepsze? Nie poznała Moniki, choć zdjęcia ma na swojej stacji w salonie. W dniu ślubu Monika malowała druhny idealnie, najlepsze kosmetyki, perfekcyjne kolory. A Renacie zrobiła bardzo subtelne korekty. Podkład o odcień za ciemny, twarz jak z solarium. Cienie nakładane po swojemu, lekko nierówno. Pomadka w zimnym brązie, która żółciła zęby. Każdy element osobno wyglądał normalnie, ale razem koszmar. Monika chwaliła ją cały czas. Ten kolor podkreśla twoje oczy. Ależ elegancko pani wygląda. Renata aż promieniała, robiła selfie non-stop. A druhny? Wyglądały jak gwiazdy z okładki. Kiedy Renata szła do ołtarza, widziałam reakcję ludzi. Szeptali. Groom patrzył na nią, jakby nie był pewien, czy to ta sama osoba. Fotograf zmieniał kąty, jakby desperacko próbował ją ratować. Na weselu Renata zaczęła się przeglądać w lustrze. Widziałam, jak z minuty na minutę robi się coraz bardziej przerażona, ale było już za późno. Zdjęcia z ceremonii były zrobione, a kontrast między nią a resztą? Bez litości. Renata wyglądała dokładnie tak, jak sprawiała, że ja czułam się tamtego dnia. I chyba pierwszy raz w życiu poczuła, jak to jest być zawstydzoną.